Tu oczywiście do Świątyni Opatrzności przychodzimy zawsze na mszę świętą o godzinie 12 na sumę. Jest kościół wspaniały. Ja przed dwoma dniami też miałem okazję zobaczyć, pojechałem specjalnie do Torunia, żeby zobaczyć drugą piękną świątynię. To jest pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny, Gwiazdy Nowej Ewangelizacji. No byłem oczarowany, bo rzeczywiście jest przepiękna świątynia i na pewno warto, żeby wielu Polaków tam obejrzało, zobaczyło, jak to wygląda, że pieniądze, które tam poszły, nie poszły na marne. I oczywiście tutaj wiadomo, jest rocznica 104. Uzyskanie niepodległości jest to dla Polaków bardzo ważna i żałuję, że tak mało młodzieży jest. No może będzie o godzinie 19:30 więcej. Więc to jest nie ta sama Warszawa, bo mieszkam w Warszawie od 61 roku, więc mógłbym powiedzieć, że jestem warszawiakiem, ale jestem zbulwersowany zachowaniem się wielu warszawiaków. Niestety to jest bardzo przykre. Nie znają historii Polski i nie umieją docenić tego, że po prostu mamy wolną Polskę, mamy rząd, który dba o ludzi, o po prostu nie tylko emerytów, ale rodziny. Więc mam możliwość kilka miesięcy przebywać nad morzem w wspaniałym uzdrowisku Dąbki, więc przy okazji <laughs> reklamuję, bo jest to uzdrowisko, które po prostu w tej chwili przyciąga. Jest to miejsce na wypoczynek wspaniałe, bo jezioro, morze i na pewno warto tam przyjechać i odpoczywać, szczególnie jak się mieszka w dużym mieście. No, coś więc, co można... Oczywiście oglądałem w telewizji mszę świętą o godzinie 10, a więc z oficjelami, z prezydentem. No, bardzo ładnie <laughs> wyglądała para i prezydenta Litwy, no i oczywiście prezydenta Andrzeja Dudy, więc no, może rozgadałem się, przepraszam, <laughs> to jest za długo może powiedziałem. No to dziękuję i oczywiście życzę wszystkim Polakom, żeby umieli święcić tą rocznicę. Nie tylko w tym roku, ale oczywiście co roku. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.